Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Star Stable, ale to nie będzie normalny let's play, tylko zapowiedź Q&A. Zadawajcie pytania, postaram się na te wszystkie pytania odpowiedzieć. Jeżeli nie odpowiem na te wszystkie, to dogram drugą część. I na koniec chciałam jeszcze pozdrowić te osoby, które mnie subskrybują. Dzięki za 10 subskrypcji, właśnie to jest specjal. Dzięki. No tak. Kogo miałam pozdrowić? Na pewno pozdrawiam dwie osobki, które ostatnio z nimi nagrywałam. Właśnie to było dzisiaj, czyli Julia Eagle Sister i Alessandra coś tam. Evening Blanket. No i osoby, które mnie subskrybują. Uff. Co by jeszcze powiedzieć? No zadawajcie pytania, postaram się na nie odpowiedzieć. Pa!